Chyba znam odpowiedź. Super! Złamałam ołówek. Właśnie tego mi trzeba. Muszę być ostrożna. Co ty robisz? To moje! Zazdro? Ach, jakie to przyjemne. Tak. Dziwna jakaś. Nieważne. Gdzie moja temperówka? Tu jej nie ma. Tylko gumy. Oblech. Co ja teraz zrobię? Auć, mam coś w bucie. Co to? Temperówka! Wiedziałam, że ją tu schowałam. To moje buty tak śmierdzą? Fuj, coś okropnego. Przynajmniej mam temperówkę. Chwila, wpadłam na pomysł. Potrzebuję gumy. Super, to się może udać. Przykleję do pierścionka, a do gumy temperówkę. Teraz nigdy jej nie zgubię. Nana! Wow! Wygląda bardzo modnie, a jakie praktyczne. Dokończę zadanie.
Odkąd mamy smartfony, lekcje wyglądają inaczej. Spytajcie belfrów. Czas na smartfonowe pudło wstydu. Kitraj telefon! Przeczytałyście już materiał? A, meta tak blisko. Lekcje są nudne. Co mnie jakaś tam fotosynteza? Jeśli chcesz ukryć telefon, musisz go dobrze zakamuflować. Wszystko jest w zasięgu ręki. Połóż telefon ekranem do dołu i pokryj etui linią gorącego kleju, aż do samego dołu. Teraz przyklej dowolną kredkę. Świetnie! To samo zrób z pozostałymi. Wygląda fajnie, prawda? Teraz, gdy robię selfie, SOR niczego się nie domyśli. Tylko pokoloruję obrazek. Co za głąb. Mega genialna sztuczka.
Ostrożnie rysujemy. Drapu, drapu linijeczką. Elegancki trójkąt równoramienny. I matma zrobiona. Zbieram się. Właś już. Nie mieści się. Zaraz. Od czego ma się mózg? Włożę wszystko do plecaka. Linijka do środka. Jaja se robisz? Czemu wystajesz? Ups. Linijeczko, naprawdę nie chciałem. W sumie, może nawet lepiej.
Ciągle za duża? Własny piórnik się na mnie uwziął. Chyba wiem, co zrobię. Zrobiłem sobie papierową linijkę, długopis do ręki, odkręcamy końcówkę i wyciągamy wkład. Wkładamy papierową linijkę i zatykamy z powrotem długopis. Jak nowy. Czas na test. Narysujmy trójkąt. Działa jak prawdziwa linijka. Prościutkie linie. Teraz każdy trójkąt będzie idealny. Nic mnie nie zaskoczy. Jeśli chcecie piątki, to macie narysować perfekcyjne trójkąty. Pora zabłysnąć. Otwieramy i bum! Czas na tajną broń. Blee! Co jest? Wszędzie jest tusz! To nie fair! Moja ręka i twarz jest wszędzie!
Areszt szkolny? Tak, to na pewno tu. Zasady. Dużo? Wezmę się za robotę. Czy oni żartują? Za kogo oni się mają? To zajmie wieczność. Matko, wygląda jak wrak. Nie chcę wiedzieć, ile tu siedzi. Boże, jej ręka! Nie chcę skończyć jak ona. Musi być na to jakiś sposób. Zaraz, a kto to? Jakiś inny uczeń? Odwraca się.
Pomóż mi!
Cały siwy. Prawdziwy szkielet. To jakiś koszmar. Zacznę pisać, inaczej się zestarzeję albo zostanie ze mnie szkielet. Chwileczkę. Wiem! Przydadzą się długopisy. Teraz taśma. Może być ładniejsza. Teraz oklejam długopisy w dwóch miejscach. Spróbujmy. Patrzcie! Trzy linie jednocześnie. Genialne! Teraz mogę pisać. Trzy zdania naraz. Działa idealnie. Dwa słowa za mną. Patrzcie, jak szybko idzie. Gotowe. I po areszcie. Zmywam się.
To nie fair!
Dobry trening, chłopaki. Od razu lepiej. Zaraz, nie powinienem mieć jakiegoś zeszytu czy coś? Jest. Potrzebuję tego czegoś do pisania. Długopis. Nie, tutaj nie ma. Co ja teraz zrobię? Hej, Mądralińska, uhu. Ja? Ta, mogę pożyczyć długopis? Okej, chyba mam gdzieś zapasowy. O, ten. Super, dzięki. O nie, jest popsuty. Hej, Mądralińska, ten nie działa. Mogę inny? Tylko ostrożnie. Wow, dwa pod rząd. Nie uwierzysz. Bierz. Trzymaj, weź ten. Mam nadzieję, że ma na nie paragon. Psst, Mądralińska! To mój ostatni długopis. Okej, niech będzie. Chwilunia. Ten kartonik może się przydać. Może słomka pomoże. To powinno zadziałać. Rozbierz długopis na części i zaaplikuj trochę kleju u góry. W ten sposób. Następnie weź słomkę i nałóż ją na wkład, prawie do samego końca. Długopis niczym słomka, tego nikt nie będzie chciał pożyczyć. Wow, ale fajne! Mogę długopis? To tylko słomki, przykro mi. No dobra. Hej, ziomek, masz długopis? Tak, w końcu mogę wrócić do nauki.
Ale ta plastyka jest nudna. I jeszcze mamy rysować jabłka? Zobaczmy.
Czemu tak trzyma ołówek? Co to za czarna magia? A, chyba mierzy wielkość jabłka. Też tak potrafię, wiesz? Ej, to naprawdę działa! Teraz cieniujemy kilka linii. Gotowe. Ale to brzydkie. A jak Jake'owi idzie? Rysuję jak Cezanne. Moje jabłko wygląda szkaradnie. Nie mogę tego oddać. Nienawidzę rysować. Ale mam przecież gumki recepturki. Jestem genialna.
Weźcie ołówek i prostopadle do niego przyłóżcie drugi. Potem weźcie jedną z gumek i nałóżcie na połączenia ołówków. Owijajcie, aż oba będą sztywne. To samo zróbcie po drugiej stronie. Patrzcie na to. Spróbujmy jeszcze raz.
Mogę na chwilkę? Dziękuję.
Rysując jabłko jednym ołówkiem, drugi narysuje to samo pod spodem. Nieźle, co? Wow!
Jeszcze ci muchy wlecą.
Pora oddać rysunki do oceny.
Proszę spojrzeć na mój.
Ej, ściągałaś!